Wrestlingowym Szlakiem witamy serdecznie. Dzisiaj to nie podcast ani zapowiedź, a rozwiązanie konkursu, który pojawił się parę dni temu. Konkurs polegał na tym, aby trzeba było przesłać nam swój opis Gali Warszawian i jakieś do tego dołączyć zdjęcie. Wpłynęło pięć zgłoszeń, co bardzo cieszy. I, i, no i tutaj podjąłem decyzję, kto wygrał. I tą osobą, zwycięzcą został Mateusz Wróbel. Gratuluję, Mateusz. I Mateusz, otrzymasz, tak jak obiecałem, tą oto koszulkę SmackDown. Mi się wydaje, że bardzo fajna pamiątka. Jedynie co musisz zrobić, to napisać mi w prywatnej wiadomości yy, albo yy, pod filmikiem, albo mi wysłać na Wrestlingowym Szlakiem dokładny adres, yy, gdzie, gdzie mam wysłać tą koszulkę, czyli kod pocztowy, adres, a postaram się wysłać tą koszulkę na dniach, żebyś ją niedługo dostał. Myślę, że do tygodnia dostaniesz, bo chwilę, różnie to z czasem jest, więc jak ten, daj dane, a my Ci przyślemy i mam nadzieję, że przyślesz nam zdjęcie w tej koszulce i wtedy zamieścimy na naszym fanpage'u, niech ludzie zobaczą, jak wyglądasz w tej koszulce, a pełen opis yy, tego, co napisałeś oraz zdjęcie zamieszczę też dzisiaj późniejszym wieczorem na fanpage'u. Mateusz Wróbel, gratuluję, serdecznie się cieszę, że wygrałeś. No i oglądaj nasze programy oraz śledź fanpage i polecaj innym. Trzymaj się.